Mateusz Kaniowski, jesteśmy po gali Fame. Jest następny dzień, a ze mną Gracjan Szadziński. Witam serdecznie.
Witam wszystkich, witam cię.
Wielkiego zwycięzcę po mocnej, krótkiej i intensywnej batalii.
Wielkiego to może nie, bo nie jestem zadowolony do końca z walki, no ale w sumie jakby nie patrzeć, wynik jest taki, jaki miał być. Więc teraz czas na Scarface'ika, bo tu najpierw jeden walczy, później drugi, więc w sumie wyszło jak miał wyjść, tylko nie do końca jestem zadowolony z walki. Bo wiadomo, jakaś tam delikatna kontuzja była, ale nie mogłem niestety jakby w 100% się skupić na tym, co robię. Wyszła taka trochę brameczka, powiedzmy, i ulica. No niestety instynkt wziął górę, że nie było wszystko sprawne w 100%. Musiałem jakby no bazować gdzieś tam właśnie bardziej na instynkcie. No ale wyszła waleczka taka, jak ja miałem wyjść, spodziewałem się tego, nie było to jakby jakieś tam, nie było to z czegoś, co mnie gdzieś tam powiedzmy, nie wiem, nie było czegoś, co po prostu, co jakoś no nie zaskoczyło, albo czegoś, co po prostu jakby poszło nie tak. Chociaż nie jestem zadowolony z samego przebiegu, bo umiejętności mam większe, ale tak mówiłem wcześniej, kontuzja gdzieś tam delikatnie była. Jedyną rzeczą, jaką mnie zaskoczył, to to, że poszedłem na wymianę, bo jestem chłopakiem, który naprawdę mocno bije. No on po prostu wszedł i się bił, więc ogólnie takim chaosem gdzieś tam wleciał, delikatnie gdzieś tam jakby trafił. Tylko te czasy, że miałem szklaną szczękę, też już minęły, więc ogólnie no z przebiegu nie jestem dumny, ale no wyniki idzie w świat, więc tyle. Teraz czas na kolejne starcia.
Także się rozgadał, że poruszyłeś 4 tematy, o których chcę pogadać, więc na spokojnie, zrobimy sobie stojak z kaczki, która zabija szerszenie. No i teraz Gracjan, po kolei. Najpierw pogadajmy o przeciwniku i o tym, że poszli na totalną bijatykę, bo ty mówisz, że ta walka poszła ci źle, a ja uważam, że przecież ludzie chcą to oglądać. I to była piękna wymiana między mniejszym a dużo większym gościem. To się oglądało doskonale. Czemu ty marudzisz? Czemu ty jesteś smutny?
Słuchaj, nie jestem smutny, nie marudzę i nie narzekam, nigdy nie narzekam, nigdy nie marudzę, nigdy się nie żalę. Tylko że chodzi o to, że ogólnie ja mam też umiejętności wypracowane przez lata, nie tak to miało wyglądać. Mogłem to skończyć dużo, dużo szybciej. Braku zimnej głowy, ale no przez kontuzję, jakie miałem i przez ten brak dyspozycji nie mogę też jakby o tym mówić, ale czeka mnie operacja. Wiedziałem, że z tą kontuzją spokojnie sobie poradzę, jakby na tą walkę, na tego przeciwnika spokojnie wystarczy. Chociaż nie lekceważę nigdy nikogo, więc ogólnie no po prostu wiem, że z jednej strony daliśmy to, co ludzie chcieli, emocji, mocna, mocna bitka, solówka, brameczka, no po prostu napierdalanka taka, jak totalna solówka, ale nie po to też trenowałem, że takie coś robić, no jestem takim doświadczonym, bardziej dojrzałym zawodnikiem, nie wypada tak robić, miał nie wrócić ten stary Gracek, miał być nowa wersja, ale no niestety nie pokazałem tego. Zdecydowanie lepiej poszedł mi ostatni turniej, w którym walczyłem właśnie w tym undergroundzie w turnieju, no ale no niestety.
Przerwę ci, Gracjan. Malkontencisz, bo tak, wchodzisz w wymianę z większym gościem. Czy ludziom się to podoba?
Najważniejsze.
Każdy wie, że ludziom się to podoba. Wygrywasz. Walka trwa niecałe 2 minuty na pewno, pewnie z półtorej, około minuta półtorej mniej więcej. Już teraz nie pamiętam tak dokładnie. Wielokrotnie go trafiasz. On jakimś cudem wstał po tym młotku w parterze. Walka jest piękna, każdy jest zadowolony, a ty zamiast tutaj wyjść powiedzieć tak, zamiotłem jednego brata, zamiotłem drugiego, to ty mi marudzisz na tej kanapie.
Słuchaj, nie mogę uznać, tylko wiesz, wiem, jakie są realia, ogólnie to nie ma też jakby dużego powodu do dumy. Daliśmy emocje, daliśmy to, co najważniejsze, to na co kibice czekali. Wjechałem tam po prostu i wiem teraz, na kogo będzie kolej. Też ruszaliśmy, ale to nie tak to miało do końca wyglądać. No wiem, że stać mnie na dużo, dużo więcej. Nie ma co się żalić, po prostu wyciągam wnioski, lecę dalej i czekam na kolejną bitkę.
Tak jak widzicie, jesteśmy u mnie w domu i zanim rozpoczęliśmy ten wywiad, dosłownie parę minut przed wywiadem wrzuciłem wywiad z Bombą, gdzie ostatnie 2 minuty są poświęcone Gracjanowi. No i tam Bomba wjeżdża w Gracjana i ciśnie go i się z niego śmieje. I reakcja Gracjana jest dokładnie taka, jak mu to puściłem, on wybuchł śmiechem i się z tego cieszy.
Słuchaj, ja się śmieję z tego, bo po pierwsze chłopak jest nieświadomy, nie wie, co go czeka jeszcze, ale fajnie, że przebudzenie nadejdzie niedługo. Mam nadzieję, że weźmie tą walkę, skoro mówi, że jestem taki łatwy przeciwnikiem, okej, wiadomo, że na konferencjach mnie zje, wiem o tym, ciężko będzie. Chociaż ja mówię bardziej wyraźnie niż Scarface, to na pewno mówię bardziej wyraźniej. No ciekawie będzie i co, no czekam po prostu i zobaczymy, czy będzie taki mocny w gadce i czy będzie taki mocny w klatce jak w gadce.
Ale powiedział, że musisz przeczytać przed tym 2 książki.
<laughs> Z tej końc walony czytałem starczy, tak? Razy dwa. Dwa razy czytałem, więc starczy.
A weź go zaskocz. A weź przeczytaj takie 2 książki, stary, żebyś mu nagadał.
Słuchaj, powiem ci tak, czytałem kilka książek, które zmieniły mocno moje życie. Nie każdemu gdzieś tam jakby mówię, jakie to są tytuły, ale też książki lubię czytać, lubię podcasty, cały czas słuchać jakieś audiobooki, nawet jak jadę gdzieś, to zawsze te wywiady włączę, chociażby nawet konferencje, więc ogólnie też bym mógł zaskoczyć. Wiem, że ludzie tutaj mają mnie czasami za takiego głupka, bo wyglądam też jak wyglądam, wiadomo, jest, no robię to, co robię, tak, ale ogólnie mógłbym go zaskoczyć, jeżeli chodzi o czytanie książek, bo nie wiem, czy on ostatnio coś przeczytał, skoro mówi, że jestem analfabetą i nie potrafię czytać książek. No, wybiję mu ząbki, połamię rączki i będzie inaczej gadał, po prostu i tyle. <laughs>
Czy twoim argumentem na to, że nie umiesz czytać książki, jest wybiję mu ząbki i połamię rączki? Tak powiem ci, że zabrzmiałeś tak
Powiem ci tak, no trochę głupio to zabrzmiało, okej, tylko że chodzi o to skrócić, powiem to bardziej inteligentnie, no kurczę, weryfikacja przyjdzie w klatce, tak naprawdę prawdziwa i tyle, no i tam będziemy po prostu sobie mogli pogadać i zobaczyć, chociaż on moim zdaniem będzie mądrzej walczył na pewno niż jego braciszek, no ale jestem w stanie go strzelić, skoro Ferrari w niego wjechał, który powiedział kiedyś, że walki z nie wejdzie, pamiętasz na konferencji kiedyś na Klaucie, z starych dobrych czasów, więc skoro Ferrari w niego wjechał, no to ja też mogę w niego wjechać i tyle, więc ogólnie, no zobaczymy.
ciekawie.
Kto jakie książki przeczyta i przyniosę specjalnie jakąś dla ciebie na konferencję.
Na tym wywiadzie, który ci puściłem, właśnie przecież on mówił o tym, że jego brat zawalczył głupio, że wystarczyło poczekać, że jest dużo lepszym kickbokserem i że on by nie wjeżdżał w ciebie tak na pałę, tylko że on by z tobą walczył normalnie i byś mu żadnej krzywdy nie zrobił.
No to jestem no, ciekaw, no, jestem właśnie ciekaw tego, bo ja uważam, że to wyglądałoby całkiem inaczej. A może ja bym w niego wjechał, a może on by mnie nie poczekał, może ja bym jego wyczekał, a może bym go obalił, może on by mnie obalił, próbował obalić. Nie wiem, może gdzieś by coś weszło, no może po prostu skończyłby się tak jak z Ferrari, albo z jego pierwszą walką, nie pamiętam, chyba z Tarzanem takim kiedyś walczył, więc ogólnie no, jestem ciekaw. Jakby to wyszło, pamiętaj też Scarface, że ja nie jestem Najman, nie? Ja nie jestem cesarz i ja się tak łatwo nie kładę, nie? Dostanę, no to stanę i mogę być wkurwiony jeszcze bardziej, więc no uważaj, uważaj.
A jak oceniasz właśnie jego pojedynek z cesarzem?
No to powiem ci, kurczę, no jak na takiego Scarface'ika, no to coś tam kopnął, coś tam bił, lewy prosty taki widziałem, ładny trafił. Pocisnął mnie, że książki nie przeczytałem, więc zaskoczy się może kiedyś na konferencjach, jeżeli pogadamy o książce jakiejś. No coś tam się biło, ale no kurczę, co mam ci powiedzieć, no ze mną by to tak nie wyglądało na pewno. To by tak nie wyglądało na pewno. Mimo tego, że on by był gdzieś tam inteligentniejszy, znaczy chciałby walczyć inteligentnie, że miałby taką chłodniejszą pozycję gdzieś tam jakby głowę, to mi się wydaje, że mimo to i tak no nie zaskoczyłby mnie niczym. Niczym by mnie nie zaskoczył, nie lekceważę go, wiadomo, ale no wątpię, że mnie czymkolwiek zaskoczył. Wszystko jest po mojej stronie.
No, ja tobie tego życzę oraz życzę wszystkim, żeby do takiej walki doszło, bo uważam, że to starcie byłoby ciekawe, ale też starcia słowne byłyby ciekawe.
No powiem ci, konferencji to byłyby przeciekawe. Tak naprawdę, bo powiem ci, megafon musieliby chyba dać, albo jakiś, nie wiem, albo jakiś kurczę, albo mikrofon tutaj, że mógł mówić. Chociaż mi się wydaje, że jakby emocje odpaliły, no to zakrzyczałbym go, albo on mnie. No ciekawe było na pewno. Przed konferencjami mógłbym mieć większy stres, mi się wydaje, niż przed samą walką. To na pewno.
Czy zaskoczył cię jego brat podczas pojedynku? Przede wszystkim z tego, że go trafiłeś tak dużo razy i on ciągle stał, bo ja pamiętam twoje walki z prawdziwego MMA i ty jak już kogoś trafiałeś czysto, to zazwyczaj ci ludzie padali jak kłody, a tutaj tych ciosów prosto na szczękę no było kilka, a on sobie stał i walczył jakby nigdy nic.
No tym mnie zaskoczył. Zaskoczył najbardziej jedną rzeczą. Ze mną rzadko, nie zawsze zawodnik chce iść na wymianę, bo dokładnie, bo to są małe rękawice, to jak trafi, no to były przypadki, że ktoś miał twarzoczaszkę gdzieś tam połamaną, tak, że wstrząs mózgu był, że komuś coś połamałem, że nie wiem, na sparingach czasami biłem low kicka pięściami, to też wchodzi fajnie i to boli na nogi, naprawdę.
Nigdy! <laughs>
No i mam kowadło w tych rękach, trenowałem lata, więc to się wypracowało. No on wszedł po prostu jak gdyby nigdy nic, solowa ulica i tyle, no aż w pewnym stopniu mówię, kurde, no chłopak, kurde, No chłop zaskoczył, nie? No ale jego brat nie ma tego czegoś, nie? Scarface nie ma tego czegoś. I mi się wydaje, że kiedyś było tak, że jak byli braćmi, to z racji tego chociażby też, że on jest starszy, no to Scarface mi się wydaje, że wpierdolek dostawał od starszego brata nieraz na pewno. To jestem przekonany o tym, że ten jego braciszek, mimo tego, że gdzieś tam nie trenował mniej, to ma więcej takiej, powiedzmy, takiego instynktu zakapiorskiego, żeby wjeżdżać, nie? Więc mi się wydaje, że i tak, i tak nie do końca bym sądził, że to, że on trenuje i walczy chłodniej, da mu więcej niż to, że jego brat po prostu wjechał i miał tak bardziej charakterną walkę. Wjechał na charakterze, napierdalał, nic do stracenia i tyle, nie? Więc ogólnie, czy ja wiem, czy jest mocniejszy, inteligentniejszy, mi się wydaje, że ja bym wygrał z nim szybciej niż z jego bratem.
To jest duża kość niezgody między nimi, ponieważ właśnie twój przeciwnik, starszy z braci, opowiadał, że bili się w życiu 3 razy i 3 razy błyskawicznie w ciągu chwili wygrał z Piotrem, a znowuż Piotrek twierdzi, że absolutnie jest odwrotnie.
No nie wiem, słyszałem też bajkę, że trzech antyterrorystów wjechało w niego i go poskładać nie mogli.
A widzisz, jaki jesteś mocny?
<laughs> Właśnie, ja jestem sam i ważę 78, niecałe 80 kilo, bo to jestem większy troszeczkę niż zawsze, bo mogłem. Więc ogólnie no, nie we wszystko wierzę, nie wiadomo komu tutaj wierzyć, nie? No, ten opowiada co innego, ten co innego. Nie wiem, kto z tym mówi prawdę, ale moim zdaniem w każdej gdzieś tam jakby kłamstwie jest troszkę prawdy. Więc no myślę, że i tak, i tak, patrząc na jednego i patrząc na drugiego, przypominając sobie ich walki, no to tak, no jego brat, czyli Piotr, kapitan, wygrał dwa razy, inaczej, wygrał z Sequento w 15 sekund. Wcześniej, wtedy Bomba chyba przegrał z Ferrarim chyba w 10 sekund, czy jeszcze mniej, nie pamiętam. Wcześniej przegrał z Tarzanem w 10 sekund, teraz wygrał z Najmanem. Bomba mimo wszystko wyjechał tutaj, gdzieś mnie przytrafił, delikatnie przyklęknąłem, zaskoczył, wjechał na charakterze. No, Scarface wygrał z Najmanem, tak więc no nie powiedziałbym, że on jest mocniejszy niż jego brat, nie? Mi się wydaje, że jak jego brat potrenował kapitan Bomba, no to byłby mocniejszy, nie?
Ja jestem bardzo zaskoczony tym, że on był w stanie ustać twoje bomby, ale ty powiedziałeś, że już nie masz problemu ze szklaną szczęką i faktycznie dostałeś kilka mocnych bomb też i nie odczuwałeś ich.
Nie, ogólnie mam taką osobę w swoim życiu, która mi bardzo, bardzo mocno pomogła, bo spotkałem ją po 8 latach. Bo kiedyś się poznaliśmy na bramce, właśnie on też <laughs> przy takiej solówce mnie poznał, opowiadał, że stał obok, jakoś trafiłem, spadał, podbiłem go jeszcze zgasł i on obok stał, tak się poznaliśmy. No ja w nim zaszczepiłem sportem, poszedł w swoją stronę i później po latach mnie spotkał i płakał, że nie jestem zajechany jak menel, nie jestem w stanie mówić. Teraz mówię lepiej, mimo tego, że nie spałem całą noc. Wiadomo, że jak mi jakoś na nie pójdzie, to się stresuję i muszę sobie to przetrawić wszystko. Nie spałem się całą noc i czuję się lepiej, mówię lepiej niż wtedy, jak kiedyś spałem. Więc ogólnie szczękę mam mocną, tym bardziej też walczyłem z Halmanem. Alan gdzieś tam mnie trafił, teraz też mnie trafił ten bomba, więc to już nie jest tak ogólnie, że dostaję na głowę i padam, bo knockout to jest po pierwsze niezauważony, poza tym też ja robiłem Praca nade mną trwała przez mojego trenera medycznego, lekarzy, badań trwała półtora roku, nie? Więc półtora roku pracy nade mną było, żebym mówił wyraźnie, nawet jak jestem niewyspany, żebym funkcjonował, żebym nie miał takiej szklanej szczęki. Półtora roku to trwało, więc ogólnie no co, no trzeba sobie iść i takiego Scarface'ika sobie po prostu wyjaśnić za to, co gada, bo mimo wszystko gdzieś tam pozytywny jest chłop i fajnie gdzieś tam sobie gada, ale no wpierdolić mu się należy za to, że no mimo wszystko gdzieś tam cisnął właśnie w tym takim najgorszym etapie, pamiętam wcześniej. Miałem grubą deprechę przez to, że Natan tam na mnie pociągał różne rzeczy. Pół Polski mi cisnął za coś, co robi każdy tak naprawdę. No i wtedy odkleił się gdzieś tam powiedzmy bomba. Powiedziałem kiedyś, że przyjdę po niego, cisnę się na relacjach, tego nikt nie pamięta, to było rok temu, więc teraz jestem i wiedziałem, że to w końcu nadejdzie. Fajnie, że to najpierw też jego starszy brat, którego napierdalał kiedyś moim zdaniem, dostał, więc on teraz będzie wiedział, że jako młodszy brat też dostanie. Nie ucieknie mi już na pewno.
Tego ci życzę. Wspomniałeś coś o kontuzji. Nie wiem, na ile cię o to dopytywać, na ile możesz powiedzieć, ile chcesz powiedzieć.
Tyle, ile mogę. No, powiem ci tak, no ja wiem na przykład, że z tą kontuzją to mało osób wziąłby walkę, ale czując, że na tę walkę wystarczy, rywal nie był, nie oszukujmy się, rywal nie był wymagający. Wjechał na charakterze okej, ale nie był wymagający, wiedziałem na co, czego mniej więcej muszę się spodziewać. Wiedziałem też, że głowa jest mocna, no ale wiem ogólnie, że dużo zawodników by tej walki po prostu nie wzięło. Nie mogłem kalkulować, bawić się tym, być szybki, luźny, taki sprytny, dynamiczny, być technicznie. Bo jak dostałem pierwszy cios, to mówię, o nie, trzeba iść tutaj, kurczę, no niestety na całość, nie, bo mogę czegoś nie zauważyć. Później trener mi wytłumaczy też jakby na prostym przykładzie, jak działa ta moja kontuzja i ogólnie nie mówi też tego przed walką, ale mówi, że no też jakby ciężko było z tym wyjść po prostu, nie? Więc ogólnie 2 tygodnie wcześniej, kilka tygodni wcześniej mi się odnowiło coś bardzo, bardzo mocnego w moim życiu. No i czeka mnie operacja. I pojechałem do lekarza, lekarz wiedział ogólnie, że ja i tak nie odpuszczę, i tak będę brał tą walkę. No i pojechałem do lekarza i po prostu mówiliśmy już tak mniej więcej termin operacji. Czułem, że do tej walki wystarczy. Wystarczyło, no ale wynik, przebieg walki nie był taki po prostu, jaki chciałem. Wynik idzie w świat i tyle, o kontuzji każdy zapomni, niższy wynik, no tak jak mówię.
A możesz powiedzieć, czy to kontuzja?
No kontuzja oka niestety, nie? No kontuzja oka, no niestety, no jedno zgasło po prostu z jednym okiem, no. Z jednym okiem i z mgłą na twarzy. Pamiętam, że tam byliśmy, no czułem, że wystarczy to jedno oko, tak? Tylko że ogólnie na tym oku jest mgła, która zasłania oko i ja pamiętam, że jak tam wchodziłem do klatki, jak są flesze, no to flesze są takie, to nie jest normalne światło, gdzieś tam jakby, jak widzę, tylko on tak się rozbłyska. Jest takie duże, jak jest dioda na przykład gdzieś i jadę samochodem, to ta dioda jest taka, on tak świeci i mój mózg przechwytuje obraz z dwóch oczu, więc ja czasem muszę tak jechać, jak jadę samochodem, tak o. Próbowałem też tak walczyć, ale ciężko jest i jak dostałem jeden cios, to mówię, o nie, trzeba iść na solówę, no i poszedłem na solówę, bo szczerze może być nie tak, pamiętam, że robić też tarczę przed walką.
To no niby tak tłumaczyłem sobie w głowie, że wszystko jest w porządku, że to wystarczy, że jest okej, ale gdzieś tam jednak obawa była, no i wyszedłem taki zdekoncentrowany, spięty. No i czułem, że może to być za mało, a tam do stracenia miałem bardzo dużo, więc presję jakąś tam miałem, tak? No przegrać z kimś, to już z jednym freakiem przegrałem, teoretycznie freakiem, bo to był Alberto. I jakbym teraz przegrał, no to tak kurczę, no ciężko by było, więc miałem bardzo dużo do stracenia. Ale dzięki temu no wyzwałem sobie kapitana Scarface'a, z nim też moim zdaniem wywiad, inaczej, moim zdaniem z nim walczka też jest potrzebna tutaj, fajnie, że dostanie wpierdolik ode mnie i uświadomię go, że ile to twoje gadanie na konferencjach będzie ważne, warte tutaj, więc fajnie.
Nie no stary, jeżeli to wszystko, co powiedziałeś, w ogóle skłania się ku temu, że no dałeś radę mając połowę pola widzenia. Gratuluję.
No tak, dokładnie, tylko że ja nie będę też o tym mówił wcześniej. No bo po co w sumie?
Wykorzystałby to, by tak zachodził w tą stronę. <laughs> To jedna napij się spokojnie. Masz chwilkę, natomiast no może poczytasz o mitologii, bo tam była taka persona jak Cyklop. Zaskoczysz wtedy bombę i opowiesz dokładnie.
Było. Nie chciałem gadać też, chyba pamiętam z jego narożnikiem rozmawiałem, bo jak już zgasły emocje, jak już no zgasły emocje, można tak powiedzieć, to właśnie mówiłem właśnie, że no tej walki miało w ogóle nie być, nie? Ale czułem, że na niego wystarczy, no i tyle. Dlatego po prostu walka taka była jaka była, no bo mówiłem, że tak to po prostu może gdzieś tam jakby wyglądać. Wiem, że nikt normalny nie wziął takiej walki, no nikt normalny nie wziął takiej walki. Zawsze uważam, że wszystko jest po coś. Pamiętam też, że jak jechałem ostatnio do szpitala, do Szczecina, to niestety mój upragniony, wymarzony, wyśnity Dodge stoi w warsztacie, bo pękła szczelka pod głowicą, no wszystko było na nie z tą walką. Jeszcze jak pamiętam, że wszedłem do klatki, to miałem taką obawę, taką kurwa, odpal się, odpal się, dałem mordę, ale to czułem, tylko jednak ta obawa z tyłu głowy już tam była, nie? Dlatego wyszło jak wyszło. Tego jego brat się może sugerować tą walką, ale przyjdę po niego, jak będę zdrowy, daję słowo. Słów nie rzucam nigdy na wiatr. Mówiłem kiedyś, że po niego przyjdę. Bo tak samo mówiłem kiedyś, że przyjdę na konferencję kiedyś w Klaudzie, podeszłem do kapitana, bo on powiedział, że przyjdę kiedyś po ciebie. Zrobiłem jakieś walkę, na dużo sobie pozwolić, mimo tego, że ja nieświadomy w ogóle byłem tego świata, on mnie odepnął wtedy, pamiętam. Tak samo powiedziałem teraz, że po Scarface'a przyjdę, no i jestem. Więc ogólnie, tak jak mówiłem wcześniej, no to się wiedziałem, że to się wydarzy i też wiem, że ta kolejna walka też się wydarzy i wiem, że ta walka się odbędzie. Tak samo jak z Natanem.
No właśnie, a propos Natana, to wciąż nie wiemy co i jak. Jak tylko coś będziemy wiedzieli, to bardzo chętnie dam znać. Natomiast jak ty się na to wszystko zapatrujesz, no bo to gruba akcja, co?
Gruba, bardzo gruba. Też wiedziałem wcześniej już o niektórych rzeczach. Też wiedziałem, że on jest to zamieszany, wiedziałem mniej więcej kto, co i jak. Wiedziałem, kto się też za to bierze, wiedziałem, że będą grube afery. Nawet chyba na jakimś tam wywiadzie mówiłem to, ale to się jakoś tam nie odbiło echem.
No i też, co, no ja do końca tak naprawdę myślałem, że Natan się pojawi w ostatniej sekundzie, że to jest jakaś tam zagrywka, nie wiem, Fame'u, albo zagrywka Natana taka w jego stylu, że przyjdzie odjebany w futrze, albo nie wiem, przyjedzie czołgiem, albo nie, helikopterem, czy czymkolwiek, że będzie show i Natan wyjdzie mimo wszystko, nie? I będzie walczył z jakimś tam z kim innym, no ale no nie wyszło. Gdzieś tam no jego sprawy, nie będę gdzieś tam się zagłębiał w to. Słuchaj, w Czechach go znalazłem, tam też go znajdę. <laughs> Przyjadę za nim, zobaczymy.
Wiem, o co ci jeszcze chciałem zapytać, bo ludzie często stwierdzają, że ty masz taką właśnie zależność, że nawet jak dostaniesz minimalne ciosy, to zawsze masz bardzo poobdzierane poliki i zawsze, choćbyś nie wiadomo jak kogo pobił, to wyglądasz na dużo bardziej obitego. To jest oczywiście śmiechem, pół śmiechem, pół żartem. Też jestem zmęczony, spałem 3 godziny, bo żeby ponagrywać mam wywiady w nocy i wstać z samego rana, żeby wrzucać, to jest ciężko. On mówi, że nie spał w ogóle, tak więc widzicie, zamiast imprezować, tutaj każdy pracuje. Ale wracając, śmiechem, żartem, o co chodzi właśnie, że tobie się tak bardzo czerwienią tutaj te poliki?
Powiem tak, nie wiem, czy to jest od psa. Prawdopodobnie to jest od psa, albo od stresu, albo od nadmiaru białka. Wierzcie mi, ja ważę też niecałe 80 kg, tak każdy, kto mnie zna, to wie, że jem jak koń. Na przykład, nie wiem, byłem kiedyś z takiej swojej, byłem kiedyś z taką, no znasz, Sonią, to pamiętam, że to nie jak przyjechałem kiedyś na obiad do rodziców, no to <laughs> zjadłem połowę miski, ona nie mówi, ale to jest dla wszystkich, bo jem bardzo dużo i pamiętam, że i zawsze, i myślałem, że to jest nadmiar białka. Dzisiaj na przykład myślę, że to jest ogólnie przez to, że ja się piekle w środku i to wychodzi na zewnątrz, moje emocje i cały mój układ nerwowy gdzieś tam tak mocno pracuje, że ja po prostu jem, spalam, pochłaniam to wszystko, trawię to wszystko. Może stąd to się bierze. No i też trzecia jest opcja taka, sam nie wiem do końca z czego to jest, bo dermatolodzy też nie wiedzieli, byłem u trzech dermatologów i każdy mi robi jakieś wymazy pod mikroskopem. I zawsze jest tak, że jak pies mnie poliże, pójdę na trening, ktoś mnie złapie, dosłownie przetrze mi ręką twarz, na przykład złapie mnie chwyt jakiś cokolwiek innego, to mam cały ryj we krwi, strupy. A co do mojego wyglądu, to na live'ach zawsze mnie kobiety w szczególności pytają, nawet jak nie jestem poobijany, co mi się stało? Co mi się stało? Dlaczego tak wyglądasz? Nie? O wiesz, trenuję 20 parę lat, to jest moje życie i kiedyś chciałem wyglądać jak taki zakaper, powiedzmy, nie? Ale wiadomo, no uważam, że wygląd mężczyzny nie jest najważniejszy. Są zakapery z dobrym sercem w środku dla dobrych i bardzo często też taki zakaper ma fajną kobietkę z boku, swoją małą, powiedzmy, księżniczkę, a wiadomo, no, piękno potrzebuje bestii, więc ogólnie ja uważam, że mój wygląd to jest zaleta, jakby nie patrzeć. Są ludzie, którym się to bardzo podoba. I tyle, więc często ludzie się gdzieś tam czepiają mojego wyglądu. Ja uważam, że to ma taki potencjał.
I to można w pewien sposób wykorzystać. Skoro będę miał przerwę, to może coś z tym zrobię. Zobaczymy.
Tak jeszcze kończąc już wywiad, przypomniało mi się wczoraj, bo kiedyś, 7 lat temu, 6, coś takiego, nie? Gracjan udzielił wywiadu, gdzie zainsynuował, że jego marzeniem jest, już nie cenzurując tego, doprowadzić do tego, żeby rywal nie wyszedł z klatki. Pamiętasz te słowa? I ja wczoraj sobie przypomniałem, że jakim to się echem odbiło. Jak Gracjan to powiedział, co w tamtym momencie to poleciało wszędzie, to było cenzurowane, że jak w ogóle on mógł użyć takich słów, że wszyscy na backstage'u, pamiętam, w mediarumach o tym gadali, to było po jakimś KSW, nie wiem, czy czasem nie w Szczecinie właśnie. Wszyscy o tym mówili, bo to było tak, że Gracjan bardzo mocno skończył swoich dwóch poprzednich rywali, czy tam były połamane właśnie szczęki, szpitale, bla, bla, bla. I zobacz, jak się zmieniły czasy. Minęło 6 lat i tamte słowa dzisiaj nie zrobiłyby na nikim absolutnie żadnego wrażenia, a wtedy słowa, że ty byś chciał kogoś tak pobić w klatce, żeby doszło do takiej sytuacji, poleciały echem na całą Polskę.
Że wiesz co, powiem ci teraz, jak tak obserwuję sobie friki, ogólnie sport i całe media, to kiedyś pamiętam, że jak napisałem pod Kasjo kiedyś pocisnął Różala, ja napisałem tylko komentarz, dajcie mi go, to pamiętam, że moi sponsorzy, którzy wcześniej mówili mi, że nie mają pieniędzy, że ogólnie, że tam, że jest lipa u nich i tak dalej, wysłali mi pieniądze na przygotowania. Wszyscy, gdzie nie wszedłem, to mówili, że walczę z Kasjo. Wszystko ruszyło, jakiś post motywacyjny, to w ogóle ludzie mieli wyjebane. A dzisiaj możesz być, jak to mówią, C-wordem, 60, nie wiem, eskortą, OnlyFansiarą, to już nie robi na nikim wrażenia, więc ogólnie teraz nie wiem, co trzeba będzie zrobić, żeby gdzieś tam jakby no mocniej, mocniej to ruszyć, no po prostu ludzie już jakby no przywykli do wszystkiego, no na przykład śmierć czyjaś, tfu, nie wiem, jakaś afera, wyzwiska, dramy, zdrady, eskorty, OnlyFansiary, pobicia, to już nie robi na nikim wrażenia. Trzeba coś mocniej chyba zrobić, nie wiem. Bez Tysona.
Została jedna rzecz. Live z pierwszego dnia świąt, czy drugiego?
<laughs> Powiem ci, dzisiaj z tego śmieję, naprawdę śmieję się z tego, ale kiedyś, powiem ci, no miałem grubą deprechę przez to, nie? Grubą deprechę miałem, powiem ci, nie sądziłem, że będę siedział w swoim samochodzie, nie będę chciał wyjść, bo wszyscy widzieli, jest taki pan Edziu, woźny, u mnie ze szkoły. Ja mówię, no gdzie pan Edziu będzie wiedział, nie, skąd on może wiedzieć, nie? A pan Edziu mnie pyta, Gracjan, czy to prawda, że ty będziesz w filmach grał? Ja słyszałem, że ty będziesz w filmach grał, dla dorosłych, coś tam. Mówię, jaki kurwa pan Edziu, dla dorosłych będę grał w filmach, nie? To się zgrał, to nie jest tak ogólnie. Traumę miałem przez to, pamiętam, a dzisiaj to się jakby oczywiście z tego śmieję.
Planujemy coś na pierwszy dzień świąt, żeby nie było. Skoro to jest taka sławna <laughs> data i strona wykop.pl, jak się tam inne strony jeszcze robi odliczanie do tej daty, to moim zdaniem, skoro tak mocno to poszło, to trzeba jakoś z tego skorzystać, bo ja miał płacić za reklamę w całej Polsce, to mi się chyba nie wypłacił. Więc coś chyba jakoś trzeba będzie to uczcić. Dostałem nawet ofertę zagrania pewnej roli w filmie. Nie sam, więc nie wiem, może wezmę, zobaczymy.
Kim?
<laughs> No na pewno nie z mężczyzną.
<laughs> Mi to nawet nie przyszło do głowy, ale dobra, nie chcę też przesadzić, ale ostatnio niektórzy reklamują właśnie swoje różne nagrania, co jest coraz bardziej dziwne i się tak zastanawiam, czy to jest połączone?
Nie. Ogólnie dostałem, ktoś mi zaproponował odegranie roli erotycznej, powiedzmy. Tak sobie pomyślałem w pewnej chwili, kurwa stary, wszyscy i tak widzieli i tak. Znaczy, możesz to mieć, obudzić to sukces, co ci szkodzi, a z drugiej strony, tak nie wiem, łamie się, zobaczymy jeszcze, przemyślę to. Jak nie...
Naprawdę chcesz nad tym myśleć?
<laughs> Nie wiem, zobaczymy co będzie, zobaczymy co będzie, wiesz jak ja jestem. Wiesz jak ja jestem, no.
Czy ty naprawdę właśnie informujesz tutaj świat, że być może zagrasz w filmie <laughs> dla dorosłych, ładnie to nazwijmy?
Nie. Zobaczymy co będzie, nie wiem. Nie chcę mówić tak, nie chcę mówić nie, zobaczymy co będzie. Jestem ciekaw co.
Ale ja już widzę po twojej reakcji, że się nad tym głęboko zastanawiasz.
No nie wiem, zobaczymy. Pieniądze nie są tam jakieś duże pieniądze, ale to mogło pójść bardzo mocnym echem. Może by się wydarzyć. Nie, no nie zagram, wiadomo, nie zagram tego, ale nawet tak przez chwilę sobie pomyślałem właśnie, że kurczę i tak i tak ludzie to wydrapali. Każdy robi to samo, zostałem skreślony, gdzieś tam powiedzmy wyśmiany w wielu rzeczach. Teraz to robię z tego powiedzmy nawet atut, bo słyszałem, że mam nawet najsławniejszego penisa w Polsce, nie? To też jest śmieszne dla mnie. Śmieszne to jest dla mnie. Dzisiaj już jakby nie ma co o tym gadać, bo to jest, no, co było, minęło, trudno, no nic nie zrobiłem.
Ale tyle kobiet, które przeszły tę drogę, że były gdzieś znane i potem stały się gwiazdami w tej branży, mężczyzny raczej żadnego nie było, więc jakbyś faktycznie zagrał w takim filmie, to...
Znajdź faceta, który się wybił na tym co ja, a znajdź faceta, który tego nie robi, nawet w pierwszy dzień świąt. Znasz kogoś? Zdarzyło ci się kiedyś pierwszy dzień świąt? Na pewno.
Nie wiem, no ja nie kolekcjonuję takiej wiedzy, żeby pamiętać, dlatego właśnie ty tak dużo wygrałeś, bo ty zacząłeś o tym opowiadać, że nie w Wigilię, w pierwszy dzień świąt.
Tak, dokładnie. No i pamiętam właśnie wtedy Natanek to wydrapał i z jednej strony, no gdzieś tam powiedzmy mnie to w jakimś tam stopniu wypromowało we frikach, tak? Tylko wiadomo, że gdzieś tam jakbym był, jakby nie był wtedy zawodnikiem KSW, to nikt by tego nie chciał wyciągać. Bo pamiętam, że zadzwoniłem kiedyś do Bliskiemu osobom mówię, ty słuchaj, jakieś konto mi napisał, że wysłał $500, bo inaczej to wyślę wszystkim. Mówię, stary, bany mi. Ja na Snapchacie wysyłam 300 paru dupą, kutas jak mi stoi rano, jak wstaje. No wie, to wszyscy tak robią. No i niestety stało się i to bardzo mocnym echem. Więc ogólnie jak już to poszło, no to postanowiłem jak to wykorzystać. Tylko że z jednej strony Natan właśnie mnie wtedy powiedzmy wypromował tym, miałem przez to traumę, z drugiej strony obróciłem to w sukces. Z trzeciej nie wiadomo, czemu mnie wypromował, bo gdybym ja z tym nic nie zrobił, to mnie zniszczył. Bo dużo ludzi by sobie z tym mogło nie dać rady, że gdzie nie wychodzisz, tam wszyscy wiedzą, widzą, patrzą na telefon, pokazują na ciebie palcami, wiedzą, że to jesteś ty. To było ciężkie bardzo, więc moim zdaniem no, taka jedna waleczka, w której będę mógł sobie po prostu wjeżdżać w niego, walczyć, poboksować, no to moim zdaniem jest tutaj potrzebna, żeby rozwiązać ten konflikt, a później możemy na sobie nawet walkę zrobić 2 na 2, ja z nim kontra ktoś, jeżeli to będzie mega ciekawe. To będzie mega ciekawe.
Ty z Natanem w drużynie?
No zobaczymy, co będzie. Zobaczymy. Mam kilka planów gdzieś tam, zobaczymy. Muszę jeszcze z menadżerem pogadać. Na pewno coś się będzie działo ciekawego.
Dobrze, moi drodzy, będziemy kończyć, ponieważ Gracjan ma daleką drogę do domu. Bardzo ci dziękuję, że wpadłeś po walce, że pogadaliśmy. Mega miło.
Do ciebie wpadnę, Mateusz. Do ciebie wpadnę. Dziękuję ci bardzo.
Szacuneczek i wielkie pozdro.
Pozdro. Trzymajcie się.